Witam, z tej strony Pasi i w tym filmie chciałbym przedstawić Wam, jak naprawić PlayStation 3 FAT z błędu zwanego YLOD. Przedstawię teraz, jak ten błąd wygląda. Po włączeniu konsoli zaczyna się tam coś w środku kręcić, wentylatorki, i mryga cały czas czerwona dioda. Niektórzy nazywają to dioda śmierci. Co zrobić, aby to naprawić? Potrzebne będą nam do tego dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą będzie suszarka, najlepiej jakaś z dużą mocą, a drugą rzeczą będzie ręcznik. Pierwsze, co zrobimy, to poodpinamy wszystkie kable i najlepiej wyciągniemy dysk twardy, ponieważ pod wpływem temperatury może się uszkodzić. Teraz owijamy nasze PlayStation ręcznikiem, tak aby powietrze nie wychodziło na zewnątrz. Musimy tutaj zostawić te dwie luki otwarte, a resztę playa po prostu okrywamy ręcznikiem dookoła. O. Właśnie tak. Dokładnie tak, żeby nie uciekało z niego tam ciepłe powietrze. Ok. Dobrze, teraz podłączamy suszarkę do prądu. No oczywiście, no przecież bezprzewodowych suszarek nie ma. I włączamy suszarkę na najmocniejsze ogrzewanie. I grzejemy tak około 15-20 minut. Na najwyższym grzaniu. No to zaczynamy. Ok, a więc konsola została już nagrzana. Teraz musimy czekać, aż się ostudzi. A więc konsola się już ochłodziła. Trwało to około 2 godzin. Zanim ochłodziłem konsolę, to zostawiłem ją jeszcze w ręczniku przez około 20 minut, tak aby dobrze ciepło się rozeszło. Sprawdźmy, czy naprawa się udała.
A teraz chwila prawdy. I jak widzimy, nasza konsola się naprawiła. Oczywiście nie jest to profesjonalna naprawa, a tylko taka prowizoryczna, a więc taka konsola może działać około miesiąc, dwa, nie więcej. Ale zawsze coś. A więc dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych moich filmów.